W momencie, gdy konto hostingowe masz już aktywne, a więc otrzymasz maila z potwierdzeniem, tak, usługa jest aktywna, poniżej możesz znaleźć dane dostępowe. Więc jeżeli już masz tego maila, możemy przejść do kolejnego kroku, a więc zalogować się do konta hostingowego, wygenerować certyfikat S S L i w końcu zainstalować tego upragnionego WordPressa, na bazie którego dalej będziemy pracowali z naszą stroną internetową. Tylko pytanie właśnie, w jaki sposób zalogować się do panelu konta hostingowego. Są dwa sposoby. Jeden to logowanie bezpośrednie, czyli w mailu, który otrzymasz z potwierdzeniem aktywacji usługi, będą wszystkie informacje na ten temat, więc na spokojnie sobie go prześledź. Natomiast można też oczywiście zalogować się bezpośrednio z panelu klienckiego. To, co widzisz w tym momencie, to jest właśnie panel kliencki, gdzie, gdzie znajdziesz informacje na temat tego, jakie masz usługi, jakie masz domeny i tak dalej, i tak dalej. Um, oczywiście z tego poziomu także możesz tworzyć zgłoszenia, przeglądać sobie bazę wiedzy. No i jest tutaj całkiem sporo, całkiem sporo informacji. Natomiast to, co nas w tym momencie najbardziej interesuje, to oczywiście opcja pozwalająca nam zalogować się do konta hostingowego, gdzie będziemy mogli dalej działać z naszą stroną internetową. Więc przechodzimy do sekcji usługi. Tu widzimy, jest jedna usługa aktywna i jest jedna domena. Klikamy w usługi, pojawi się informacja o tym, jaką usługę posiadamy. Jest to akurat w tym wypadku pakiet W P plus w domenie takiej, a nie innej. Więc teraz przechodzimy w szczegóły, więc klikam w nazwę pakietu, otwiera mi się strona z dodatkowymi informacjami. Przesuwam troszeczkę poniżej, scrolluję w dół. Informacje o hostingu, domena, nazwa użytkownika, serwer, adres I P, nazwy serwerów D N S w tym miejscu. Ważna rzecz, ona ma znaczenie w sytuacji, kiedy na przykład nie rejestrowałeś, nie rejestrowałaś domeny od razu z kontem hostingowym, bo powiedzmy domenę już masz, ona jest zarejestrowana gdzieś w innej firmie. No więc teraz, żeby tą domenę skierować na Twoje konto hostingowe, musisz wejść do ustawień swojej domeny, do jej konfiguracji, właśnie tam w firmie, gdzie jest zarejestrowana, odszukać sobie miejsce zarządzania serwerami D N S i wprowadzić, czy też zamienić te, które tam w tym momencie masz wprowadzone, zamienić na te trzy, na te trzy, które tu, które tu widzisz. Poniżej mamy informację o statusie certyfikatu S S L. Na razie jeszcze go nie aktywowaliśmy, więc jest jaki jest. Nie, nie wykryto certyfikatu S S L. No i w końcu poniżej przycisk, przycisk zaloguj do panelu konta. No i teraz w momencie, gdy klikniemy w ten przycisk, uruchomimy konto hostingowe, czyli wszystkie narzędzia dostępne na tej usłudze, a więc będziemy mogli w następnym kroku zainstalować certyfikat S S L, będziemy mogli później zainstalować WordPressa, założyć sobie konto pocztowe i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam na kolejny film, gdzie będziemy instalowali certyfikat S S L.